Potem rapuję ciągle numer się rapuje, to ciągle numer gra, od zawsze są wskazówki, decybele są książki, literatura się ma jak rapowane wersja książki, jak poezja, jak literatura, jak piękne numery. Muzyka będzie grała i to jest rapem, tekst, rapem, teksty, hip-hopem. Tu na numerach zawsze będzie, to rapuję ciągle na bitach zawsze. Elo, mamy nowe numery, to rapuję ciągle na bitach zawsze było. Na numerach się ma co słuchaczy, fanów, fanko, rapuję tak, Klaudia jest łatwo rapować się ten rap będzie. Jest fajna dziewczyna, Klaudia jest, dziewczyna, jesteś fajna, jest tak wspaniała. Tak super dziewczyna, to, to, to jesteś Klaudia jest to rap, słuchaj. Podoba ci się to rapowe wersje, to tworzę na numery się ma rapuję. Od zawsze na numerach, rapuję ciągle na numerach, rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie teksty na numerach, składam rapu, zawsze tutaj rapuję. Oto na numerach zawsze będzie więcej rapu tutaj. Elo, mamy rapu wszystkim, elo to nawinę, bo rapu zawsze numer się ma, to rapuję tutaj właśnie rap, tutaj rap, rap. Elo, rapuję numer zawsze będzie, numer się rapuje, nowy numer, rapuję ciągle numer się rapuje, tu więcej hip-hopu, ciągle numer się rapuje, to nowy numer składam rap, tak rodzicom, rapuję naszym rodzinom, naszym bliskim, będę rapował, nasz hip-hop, będę rapował, tak rapuję, aż będę rapował różaniec, różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem, o tym tak rapuję, naszym kochanym Bogiem, będę rapował, tak, jestem wierzący, jestem chrześcijaninem, jestem katolikiem, będę tworzył rap, będę rapował, tak, to my uczniowie naszemu kochanym Bogu, tak będę rapował, zawsze będę rapował, tak, tak będę rapował, tak, to będę tworzył, będę rapował, będę na numerach tworzył, będę rapował, to będę rapował o Piśmie Świętym, o Ewangelii, o cytatach z Pisma Świętego, o, o dziesięciu przykazań Bożych, tak zawsze będę, będę rapował, to będę rapował, będę tak tworzył rap, będę bijał hip-hopowy, będę rapował, tak będę bijał hip-hopowo, tak pierwszego maja było święto pracy, tak, tak drugiego maja było święto naszej flagi biało-czerwonym kolorze, orzeł biały w złotej koronie. Trzeciego maja było święto naszej konstytucji, trzeciego maja, o tym wszystkim zawsze będę rapował, będę rapował, będę tworzył rap, będę o tym nawijał, będzie rap, wszystko rapował, tak będę rapował, tak, o tym pierwszego maja, tak, pierwszego maja było święto pracy, tak, drugiego maja było święto naszej flagi, biało-czerwonym kolorze, orzeł biały w złotej koronie. Trzeciego, trzeciego maja było święto naszej konstytucji, trzeciego maja, o tym wszystkim będę rapował, to będę rapował o siódmej, o sto siódmej rocznicy odzyskania niepodległości naszej kochanej Polski w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Nasza kochana Polska w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku odzyskała niepodległość naszej, naszej kochanej Polski. sto dwadzieścia trzy lata nie było na mapie, po, po sto dwudziestu trzech latach nasza, nasza kochana Polska wróciła na mapę, tak. Zawsze będę tak rapował o historii naszej, o historii naszej kochanej Polski, o dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, tak, tysiąc pięćdziesiątej ósmej rocznicy Chrztu Polskiego, tak, to nasz skarb, to nasza tożsamość, to nasze istnienie, tak, tak, to my patrioci, nasz patriotyzm, my, my bohaterzy narodowi, my patrioci, nasz patriotyzm, my, my bohaterzy narodowi, my powstańcy i powstańcy nasze i nasze powstanie warszawskie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, cud nad Wisłą, o, o Bitwie Warszawskiej, o tym wszystkim będę o tysiącleciu koronacji Bolesława Chrobrego, o, o pięćsetleciu hołdu pruskiego, o, o tysiącleciu naszej korony polskiej, o tym będę wszystko w sto sześćdziesiątej trzeciej rocznicy powstania styczniowego, o osiemdziesiątej pierwszej rocznicy Auschwitz-Birkenau. W Auschwitz-Birkenau poginęło tyle ludzi zawsze. Będę tworzył, będę rapował, rapował tak. To życie, rap serca, o tym wszystkim rapował, będę więcej rapu tworzył. To jest nasza pamięć, o tym tworzę rap, będę tworzył rap. To o tym tworzę, będę rapował życie, rap, wszystkie numery, o tym wszystkim. Rapuję sobie, rapuję i będzie tak rodzicom rapuję, tak hip-hop tutaj jest, okej. L rapuję numer zawsze rapuję, to rapuję nowe nuty serca, rapuję to więcej rapu, numery się rapuję rodzicom, rapuję nasze, nasze, rap, gra o tym, track będzie rapowany, to ten track, te traki, traki są, rapuję rodzicom, rapuję naszym, naszym bliskim, rapuję różańce, modlitwa i różańce i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem, o tym rapował będzie, o tym rapuję ciągle numerach, zawsze będzie nasza nuta, gdzie muzyka gra, rapuję ciągle na numerach, robię więcej rapu, tutaj się nawija, tu ciągle na numerach się ma, rapuję ciągle rap, od zawsze to się nawija, ciągle rapuję, no, no to rapuję ciągle na bitach, był rap, będzie, elo mamy tak numery, tutaj gra hip-hop, od zawsze to się nawija i rapuję zawsze, numerach będzie hip-hop, tutaj się nawija, od zawsze na numerach to rapuję ciągle na bitach, będzie wiele naszego rapu, rapuję tutaj, flow na numerach, flow od zawsze się nawija, ciągle rapuję nasze numery, będzie rap, o tym składam rap, o tym zawsze będzie wiele tego rapu, będą grać numery, siema, to rapuję tu, flow gra od zawsze na numerach się nawija, ciągle mamy nasze numery, rapuję wszystkim tutaj, siema, są pasje, hobby, nowe numery i bity zawsze gra nowe numery, rapuję tutaj na numerach, zawsze był rap, tu będzie zawsze, mam te numery, rapu tutaj się nawija, od zawsze składam rap, od zawsze tutaj się nawija rap, od zawsze na numerach siema, to rapuję tutaj na muzyce, na numerach są tu, flow będzie zawsze na naszym bicie, tu flow od zawsze się nawija, tu rapuje, to są skrecze na naszym bicie, rapuję tu więcej, flow od zawsze się nawija, każdy numer z lutego jest rap, wers, będzie więcej rapu wszystkim, tak rapuję rodzicom, naszej rodzinie, naszym bliskim, będę tak rapował, to jest rap, Gdy muzyka gra o wszystkim będzie. Mamy tak numer, rapuję nasze rodzinie, naszym bliskim, rapuję tak rodzicom, rapuję naszym rodzinie, naszym bliskim, będę tak rapował różańcem, modlitwa różańcem, modlitwa to nasza rozmowa z naszym, naszym kochanym Bogiem, będę o tym to zra będzie, tak na hip-hopowany będzie rap. O tym na numerach zawsze grają hip-hopowe numery. Siema nasze słuchajcie, jesteście serdecznie, track będzie, więc rap to siema. I nawinę to na numerach siema to rapuję. Od zawsze na numerach się to ciągle rap, od zawsze to rapuję. O tym będzie więcej rapu, tutaj się nawie tutaj ciągle rap, od zawsze nasze numery. Tak numery składam rap, będzie rap od zawsze tutaj. Na muzyce będzie rap, oto ciągle. Na naszym bitach, na naszym flow będzie. Elo hip-hopowe numery zawsze składam. Ciągle rapuję, nowe nuty rapuję tu wiele dobrego rapu na muzyce się nawija, ciągle rapuję. Od zawsze z numerem, zawsze były są numery. Gdy robię numer, gdy rapuję ciągle na bitach. Będzie to flow, znowu nutę składam muzę. Na naszym rapie będzie tu ciągle. Elo hip-hop to ciągle rapuję, to czuję, czuję na numerze siema, składam rap, życiówka gra od zawsze. Wszystko numery się ten rap będzie hip-hop, to tu słone zawsze, bo robi hip-hop będzie, jest, zawsze jest. Tak jest, rap jest, rapy zawsze były.